Siemanko, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie, panowie i panie. E, wymieniam pompę wody, znaczy pompę wody, ten elektromagnetyczny wkład, co chodzi o trzecią generację czy czwarta generacja, wszystko jest to samo, co chodzi o hybrydę. Co do tego takiego, do, do takiej wymiany coś, co jest potrzebne? E, nasadka dziesiątka, żeby odkręcić tutaj e, ten, ten boks, co jest połączony z, do filtra powietrza. Jest na, przykręcony na, na dwie lub na trzy e, śrubki. Prosta sprawa. E, I żeby taką pompę wody wyciągnąć, wszystko robi się od góry. Wszystko. Co do tego potrzebne? E, dobra, jest taka mała nasadka, dwunastka klucz. I e, no i jeszcze <laughs> i płaska dwunastka. E, oczkowy klucz. Wiecie, to wszystko jest tak prosto zrobione. Prosto zrobione, że to e, śrubki e, są dwie długie, e, są dwie długie takie i trzy e, długie, e, krótkie takie. Także e, za bardzo, za bardzo nie można się z niczym tu pomylić, bo nie wejdą w inne miejsce. Także dwie już odkręciłem i jeszcze zostały mi trzy. Zobaczcie. To schodzi taka, taka robota powinna zejść, wymiana takiej pompy czy wkładu tego elektromagnetycznego, elektromagnetycznego, <laughs> kurde, jakieś, no niech zejdzie dziesięć minut. Bo to dłużej nie zejdzie, bo tu nie ma co się <laughs> za bardzo, nie ma, nie ma co, żeby to zeszło dłużej, bo to tylko pięć śrubek jest do odkręcenia. W, w czwartej generacji już jest tego miejsca bardzo mało. No, ale pokażę wam sposób na wyciągnięcie tej pompy bez żadnego problemu. Jest ciasno, niektórzy kasują kupę kasy za to, za czwartą generację. Ale jest na to sposób, panowie, jest na to sposób. To jest tego miejsca sporo. Także tutaj wychodzi ta pompa nam bez żadnego problemu. Kilka osób się mnie pytało wcześniej, pisało do mnie o pompie wody, czwarta generacja czy piąta. Jak ją wyciągnąć w łatwy, łatwy sposób, bo tam niektórzy, wiecie, nie mają doświadczenia za bardzo i trzeba wyciągać dużo rzeczy. Ale to trzeba mieć trochę, trochę techniki i, i to nam wychodzi, także bez żadnego problemu. Zobaczcie, no, dwie minuty, <laughs> dwie minuty, trzy minuty, no. E, I wszystko jest e, odkręcone. Jeszcze jedna śrubka mi została, także nie ma chyba łatwiejszego, kurde, tematu niż pompa wody. Pamiętajcie, dobra diagnoza Dobra diagnoza i żeby klucze wam nie uciekały. Także założę, założę grzecho-, wezmę grzechotkę, nasadeczkę. Także tutaj trzecia, długa, długa nasadka najlepiej. Z przodu, z jakąś grzechotką. I już tam płyn leci na dole. Zobaczcie. To jest moment. Także jeżeli ktoś wam powie, jakiś mechanior, że to jest bardzo skomplikowane, czy będzie trwało dwie trzy godziny, no to możecie mu pokazać taki film od Gabriela Auto Clinic, że to zajmuje dosłownie dziesięć minut. <laughs> Oczywiście wlewacie płyn, później włączacie ten samochód na service mode, żeby to się odpowietrzyło ładnie, dziesięć minut dos-, dosłownie i tyle w temacie. Także moja pompa już jest prawie wyciągnięta, ostatnia śrubeczka. Pamiętajcie, o, zobaczcie, to musicie wykręcić. Pięć śrubków od pompy, trzy od tego boksa. Zobaczcie. <laughs> Dziękuję bardzo. <laughs> Także pamiętajcie, róbcie sami, a kasę zostawiajcie w portfelu. Także wymieniamy tylko nowy wkładzik, który się ubrudził trochę. <laughs> Nowy, a się ubrudził. Nowy wkładzik ląduje tutaj. Podkładeczka. Podkładeczka. Pyk. Na to idzie gumeczka. Mały oringek. Proszę bardzo. Gume, gumeczka jest. Śrubki oczywiście, o zobaczcie, się je trochę na, na, na tym. Wyczyścić je. Wtedy elegancko się wszystko skręca bez żadnych problemów. E, także wkładamy z powrotem. Wkładamy z powrotem to wszystko. E, odpalamy furmankę, e, service mode. Furka się grzeje, odpowietrza się i, i tyle w temacie. Także jak widzicie, to nie jest jakieś bardzo skomplikowane to, o to, o te, co chodzi o te pompy wody. Stara pompa wody, e, sam elektro, elektro ten e, magnetyczny wirnik się wymienia. Dziękuję bardzo. <laughs> Ile kapuchy w kieszeni. E, jeszcze jedno, uważajcie, e, tutaj co idzie ta e, złączka. Trzy przewody, co się łączą w ten trójnik. Bardzo łatwo go złamać, a zwłaszcza jak to jest przegrzane czasami, czy coś, pchniecie lekko i to pęknie. Mi to pękło. Ja oczywiście mam tego pełno, <laughs> ja mam oczywiście tego pełno, także wymienię to, ale trzeba naprawdę uważać na to, bo mówię, ten samochód czasami tam przegrzany jest czy co i to jest w bardzo słabej kondycji.
E, także trzeba uważać. <laughs> Gabriel Auto Clinic.